Cześć! Witajcie na naszym kanale Twin Story Vlog. W kolejnym vlogu, już nie wakacyjnym, wróciliśmy do Polski. Jak widzicie, jestem w kurtce. Chociaż powiem wam, że nie jest wcale tak zimno, ale mi jest zimno po prostu. Jeszcze się nie zdążyłam przestawić do tej pogody naszej jesiennej i po prostu jest mi najzwyczajniej w świecie zimno, więc mam bluzę, mam kurtkę, no i wybieram się na zakupy do sklepu, od rana sprzątam, piorę, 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 składam, po prostu nie mam już siły, nie chce mi się już normalnie nic. Tego jest bardzo dużo, no bo prania z takiego kempingu jest naprawdę bardzo dużo, ze względu na to, że dochodzi jeszcze mnóstwo ręczników, no i pościel, wiecie, to wszystko trzeba wyprać, musi się to wysuszyć. My mamy małe mieszkanie, więc to też nie schnie, tak. Ta pogoda jest taka słaba, więc przy tej pogodzie też nic nie schnie. O, więc jest po prostu masakra. Wczoraj już nic nie nagrywaliśmy, wczoraj przyjechaliśmy rano do Polski, no i już jakby też trochę wyprałam, wiecie, trochę byliśmy tacy, no też śpiący, bo myśmy całą noc nie spali, też taka jest prawda. Więc taki ten dzień był taki luźniejszy. Dzisiaj dziewczyny poszły do przedszkola. No a co, ja zabieram się po prostu za robotę. Postanowiłam, że dzisiaj na obiad robię pierogi. Też wymyśliłam sobie danie, wiecie, pracochłonne, jakby nie można było zjeść czegoś mniej pracochłonnego. Ale już mamy dosyć tej pizzy, makaronów. Pewne też przed samym wyjazdem jedliśmy w knajpie z tego powodu, że po prostu nie miałam już czasu, żeby gotować w ostatniej chwili. Zresztą też musiałam sobie posprzątać, wiecie, kuchnię i w ogóle, więc już też ostatniego dnia nie gotowałam. Więc też jakieś knajpowe jedzenie było, no i teraz przez dwa tygodnie też mało w sumie gotowaliśmy, no i czas wrócić do rzeczywistości, a pierogów dawno nie było, <laughs> więc stwierdziłam, że pierogi to jest dobry pomysł. Chociaż czasowo słabo. Powinnam zaraz odebrać dziewczyny z przedszkola, ale jadę jeszcze, wiecie, na zakupy szybciutkie, parę rzeczy do lodówki wrzucić i yy, zrobię te pierogi, no i coś będziemy po południu robić, korzystając z tego, że nie pada, to pewnie się wybierzemy na jakiś spacerek, coś gdzieś będziemy, ale no co będzie, zobaczymy też, jakim dziewczyny będą w stanie, bo być może one mogą być też bardzo zmęczone, bo też trochę teraz był inny rytm, wiecie, w przedszkolu jest inny rytm, taki bardziej nużący, umówmy się, więc nie jest wykluczone, że one wrócą takie znużone, zmęczone i że niekoniecznie pójdziemy gdzieś nie wiadomo gdzie na jakieś spacery, może pod blok na plac zabaw na chwilę się wybłocić, wiecie jak to jest o tej porze roku. I wrócimy do domu, więc no, co będzie, to będzie, co dzień przyniesie, to wam wszystko pokażemy. <laughs> No i słuchajcie, pierogi gotowe, zobaczcie sobie, nie jest ich jakoś za wiele, bo to jest tylko na dzisiaj na obiad. A jutro jeszcze dorobię, bo jeszcze mi zostało trochę ciasta, mam jeszcze farsz, także jeszcze potem dorobię. A tak tu się tylko chciałam pochwalić pierożkami. Bo powiem wam, że cieszę się tymi pierogami, bo po tym festiwalu pizzy i makaronu mamy naprawdę ochotę na polskie jedzenie.
Nie wiem, właśnie zaraz będziemy patrzeć.
Cześć! Słuchajcie, mamy już wieczór, już jest po dziewiętnastej, dziewczyny wróciły z przedszkola, trochę poleniuchowaliśmy, robiliśmy różne, różne rzeczy. A teraz zobaczcie, co my tu mamy. Tata ma właściwie.
Cześć!
Tata ma robotę na, na wieczór, bo trzeba poskładać suszarkę.
Nela, jeszcze raz tak robimy.
Bo ja tutaj kupiłam, o zobaczcie sobie, taką suszarkę.
Tak, to już naprawiłaś, bo to było fajne.
Kupiłam w Biedronce.
Dwa.
Już przestańcie skakać. Tutaj trzymajcie tacie kółka, proszę tam rozpakować. Łobuzerka. Takie byłyście zmęczone po przedszkolu, a teraz co, drugie życie?
Otworzysz?
Otwórzcie tam tacie i robimy. Bo słuchajcie, my przed wyjazdem mieliśmy wcześniej oczywiście dwie suszarki. Tutaj się jedna, proszę bardzo, suszy się pranie jedno. Ale przed wyjazdem już mia- miałam trochę uszkodzoną suszarkę, taką Wiledy, jeszcze no parę lat już ładnych miała ta suszarka. No i było jakiś taki wiaterek, był, nie wiem co to, co to było, w każdym razie złamała się ta suszarka na balkonie. No i niestety, ale zostaliśmy z jedną suszarką.
Dziękuję.
A wiecie o co chodzi? Wróciliśmy właśnie z wakacji, mamy tonę rzeczy do prania, nie ma ładnej pogody, w związku z tym nie mam jak tego wyprać, więc fajnie, że akurat będąc dzisiaj właśnie w Biedronce mogłam sobie taką suszareczkę zakupić.
Zębami.
No tam Lila już otwiera. A taka wydaje mi się fajna ze względu na to, że ona zajmuje mniej miejsca, no bo jedną taką, wiecie, tą długą mamy. No a na tej można by suszyć jakieś tam mniejsze ubrania, jakieś ubrania dziewczyn, wiecie, czy bluzki jakieś moje, czy coś, co takie rzeczy.
Otworzyłaś nożyczkami? Niesiesz tu już?
Chodź, daj te części, no chodź.
No to nieś tu tacie.
Kółka poz...
Bo ja...
No.
Bo ja używam nożyczkami.
No i zaraz będę robić pranie.
A ja nie używam nożyczek. Bo otworzyłam zębami.
I po prostu potrzebuję, żeby tata to złożył, więc mówię, chodź tutaj złóż, a dziewczyny widzę, że się też przyłączyły. A co to za tor przeszkód? Zaraz rypniesz.
Nie.
Zaraz Władzia rypniesz. Mówię ci. A tam w ogóle nie ma budy Zanzibara. Słuchajcie, Zanzibar niestety, ale znaczy niestety. Jak my pojechaliśmy na wakacje, Zanzibar z nami nie pojechał.
Ej, popatrz.
Zanzibar pojechał do, do cioci i do wujka.
Wow.
<laughs>
Uważaj.
No i właśnie została tam Buda Zanzika i Zanzik teraz śpi na kocu. A patrzcie, co one robią.
Głową.
Słuchajcie, bo się uderzycie. Albo złamiecie tą suszarkę, zanim zdążymy ją użyć, chociaż pierwszy raz. Poczekaj, Lila, bo tam Nela nogę ma. No.
To mnie bardzo bolała.
Bardzo cię bolało. Ale przeżyłaś.
Tak.
Tego, z tego nie wyjdziesz. Z tego nie wyjdziesz.
Ja tak.
Dobra, już, bo tam tata montuje, to taty teraz nie denerwujcie. Nie przeszkadzajcie tacie. A wy coś dzisiaj rysowałyście, jakieś rysunki, tak? Dziewczyny w ogóle wróciły dzisiaj pierwszy dzień, słuchajcie, z przedszk- były w przedszkolu oczywiście po takiej długiej przerwie, no i są tak podekscytowane, tu się tyle działo w tym przedszkolu dzisiaj. W ogóle dzisiaj w przedszkolu był dzień przedszkolaka.
Boję się.
No i dziewczyny z tej okazji dostały dyplomy, dostały po lizaku, dostały po balonie, a lizak był przystrojony taką sówką. No i bardzo nam się to wszystko podobało, byliśmy takie po prostu szczęśliwe z tej okazji. No a teraz oczywiście wariactwo. Takie były śpiące, chciałam z nimi iść na plac zabaw, gdzieś na spacer. To nie bardzo, byłyśmy śpiące. To tak nie wyjdzie, dziewczyny.
Się coś tak zastanawiam, jaki sens robić kwadratowy otwór na okrągłe kółko.
Nela.
No bez sensu.
To jest, słuchaj, niemiecka technologia, znaczy austriacka dokładnie, bo to w Wiedniu jest wyprodukowane.
Mama, ja to chciałam naprawić i to się nie dało i naprawiłam.
Z loda jesteś. Kto tutaj jadł lody? O, lody były jedzone. Brudna buzia.
Nela! Nela, zobacz.
Uderzysz się w nos, ty, Władzia. <laughs>
I tak sobie lęk.
Uwaga!
Dzięki.
Halo, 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 halo Mietku, halo, halo Franku.
Lila.
Nie przejdziesz tak.
Przyczaśnić się zaraz głowa tam.
<laughs> No i się zablokowałaś. Dobra, już, bo tacie popsujecie, a dokładnie mamie popsujecie suszarkę. Mama się tak ucieszyła, że sobie kupiła suszarkę.
Mhm.
A to zaraz będą nici z tej suszarki, jak się zaczniecie bawić. No Matyldo, o Matyldo, koniec tej zabawy.
Dobra, liczę musi ten.
Dobra, bo złamiecie to, wstańcie, wstańcie.
No. Wychodzimy z tego. Teraz jej paluszki prześnięcie będzie problem. No.
Wychodzimy, uwaga. No i zobaczcie, proszę bardzo.
Kółka zostały zamontowane. No, trzeba mieć sporo siły, żeby to wcisnąć weszło.
Tak. No to dlatego właśnie to jest chyba kwadratowe, żeby to wciskać na siłę. I się dziewczyny już porozwalały, więc no... Także ten, tego.
Taka, taka sytuacja.
Taka sytuacja, że coś ta suszarka nie wygląda.
Co, założyłem kółka i teraz...
Ale...
Ojej.
Zanziczek, przyszedłeś pomagać?
No i dziewczyny mi weszły i założyłem kółka przed przełożeniem na drugą stronę.
No i gapa ty!
No i teraz problem.
I gapa ty, popatrzcie się, jak ja tu Zanzikowi pyszczek obcięłam.
Popatrz.
Na krótko. A cała reszta jest na długo.
No.
I śmieszny ten pies teraz, jak pudel troszkę ty wyglądasz.
Ale to ogólnie z tymi kółkami jest...
Zanziczku mój.
Ale
No i słuchajcie, tata skończył. Proszę bardzo, tak ta suszarka wygląda.
Tadam.
No, mama jest zadowolona. Mamie się taki wynalazek podoba. Tak. Lila z Nelą też są zadowolone, bo to jest na kółkach.
bo mi się podoba.
Podoba ci się?
A więc to jest bardzo zimna woda i mi się napiłam, spróbowałam, że jest bardzo zimna.
A gdzie?
A chcesz spróbować?
A co mam próbować?
Wodę zimną chcesz?
A z czego ta woda jest?
A dobra, to otworzyć.
A ty sobie wodę tutaj miałaś. Aha, i ona była zimna, to pewnie jeszcze z podróży woda. I dlatego.
Nie jeden.
A tu jest, zobaczcie, jeszcze jednorożec dziewczyn. Zabawka się przyjęła. Podoba się jednorożec.
A ja chcę nagle chcę spróbować, jaka zimna? Ja chcę.
Jaka zimna woda, faktycznie, Lila, bo gardło cię będzie bolało. A tu nasz Zanzibarek leży. Trochę jestem za długim Zanzibarkiem. Trochę jestem za długim Zanzibarkiem.
Co, mama zadowolona z suszarki?
Tak, ja bardzo jestem zadowolona z suszarki.
Ej, Lila, dasz mi wodę te.
Taką mi właśnie było potrzeba, bo ona mniej miejsca zajmuje niż ta tradycyjna. A dwie suszarki w naszym domu to niezbędność.
A chcę spróbować, jaka zimna, tylko troszkę.
No, no, dobra. Mhm.
Gdzie moje?
No.
Gdzie moje?
Zimna, zimna.
Pieczątkę!
Lila w ogóle przybija pieczątki, zobaczcie.
Żeby pójść do przedszkola.
No, bo w przedszkolu ciocie przybijały pieczątki z różnych okazji. Tak?
Mama, zabijesz?
Jak ktoś był na judo, jak ktoś...
Zabijesz?
Proszę, wymyję, tak.
A Nela wymyjesz?
No to pójdziemy się zaraz kąpać, to wymyjemy.
Kto jest jeszcze pieczątkę?
Ciach.
A na pewno zmyjesz?
To kwiatek, pewnie, bez problemu zmyję.
Popatrz kwiatek.
No. Ciach. Ciach.
A mi też.
Będę wygląda, jakby miała ospę. No. Ospę pieczątkową.
Kwiatuszek, bo
Ciach. No i taki już mam, proszę bardzo, dużo. Nela też ma dużo.
bardziej przybijałaś.
No. Dobra, bo się potem...
Odwróć rękę.
Tyle to się potem może nie zmyć. I ciach, ciach, ciach.
Już. A popatrz, tutaj widać.
Już, już. Nela. Ja bongu.
Bongu!
No, bongu, bongu.
Bongu! Mamy jeszcze?
Nie może być mokre.
No.
Tutaj.
A ja, a ja też zrobiłam pieczątkę.
Wygląda, jakbym chora była jakaś. Plamy mam takie różowe na ciele. To co to znaczy? Co to za choroba jest?
Jest druga ręka.
Druga ręka też będzie chora?
O, mam. To chcę jeszcze pieczątkę.
Ała, ała, ała.
To, to chcę jeszcze pieczątkę.
Tak lekko przybijaj. No tu można mamie na ręce przybić.
To jest śnieżka.
Śnieżka, śnieżynka.
Daj mi.
Śnieżynka to jest, tak?
Teraz ci nakleję tu.
Ja cię sama, ile tu będę miała tych kwiatków.
A to jest śnieżynka.
I śnieżynek, proszę, jaka śnieżynka.
Mogę się zamienić?
Wyglądam, jakbym była, nie wiem, jakbym siniaki miała albo coś. Auć, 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 auć. Zaraz się będę kąpać, to się będę szorować. Auć, auć. Auć, auć, auć. Całą mam rękę.
Teraz i popatrz, druga ręka będzie cała.
Mm, cała ręka, ciach, ciach, ciach. Co to za zabawa?
O,
Ja cię sunę.
nie widać to.
Cała będę w pieczątki, to wygląda, jakbym miała siniaki takie fioletowe. Jak tam dziewczyny po powrocie do przedszkola? Fajnie było dzisiaj w przedszkolu? Opowiadajcie coś tutaj widzą.
Siniaki ci robię.
Nie śliniaki, tylko siniaki.
Ui. Siniaki mam.
Ała! Ała, to gdzie mi tak, taki peeling robić? Całą skórę mi zedrzesz. Co to taki? Ała, taki peeling ostry. Opowiadajcie, co tam dzisiaj w przedszkolu było. Mama jest bardzo ciekawa.
Peeling.
Peeling. Peeling, peeling.
Peeling.
A co było, ała, co było w przedszkolu? Miałyście angielski dzisiaj, tak? Jest nowa pani? Fuj, nie będę ciebie nagrywać, jak ty takie rzeczy pokażesz.
W przedszkolu jest nowa pani, tak? Co za głupie miny! O fuj! O!
Gla, gla, gla.
Dziewczyny teraz jedna robi minę, a druga zagląda z drugiej strony.
Gla, gla. Gla, gla.
Łobuziaki dwa. Łobuziaki z jednej paki. A tu cały obiad jest, proszę bardzo, cały obiad. Kto to obiad jadł? I to wszystko wiadomo, co kto jadł.
W przedszkolu.
W przedszkolu. Od śniadania wszystko jest na bluzeczce. Ale ładna bluzeczka czerwona, tak? I te spodenki. To wam pokazywałam ostatnio. Hol z Pepco. Nie wolno, bo będziesz miała plamę. Mama tego nie dopierze później, tego tuszu.
A co? Się nawiasy.
Na Zanzika się położyła. Zanzik teraz idzie na jednorożca się położyć. O. A to Lila jest przyzwyczajona bardzo, tak? Lili się podoba jednorożec, nie? No. Nie, no Zanzika tak nie rób, bo Zanzik ucieknie, jak będziesz go tam denerwować. Nie będzie się chciał z tobą bawić.
Ale polizał mnie.
Zanzik cię lubi. Polizał cię, bo on cię lubi. On się lubi z tobą przytulać. Myśmy się stęsknili bardzo za Zanziczkiem, bo go nie było dwa tygodnie, prawda? O, już przyszedł do panci Zanziczek, chodź. Uciekł Zanziczek.
Ogryz mnie.
Uch, to na pewno.
Dałam tu tak, tak.
No tak, jak mu dasz palce do buzi, to on próbuje, czy tam coś dobrego nie masz na tych paluszkach. Ale gdzieżby cię Zanzik ugryzł. Zanziki są pozbawione agresji, Zanziki nie gryzą. Patrzcie się, jak Zanzik sobie już taki mop. Taki mały mop Zanziczek, mały mop Zanziczek, taki, taki panci piesek. O, gila mnie tu, gila. No i to słuchajcie, będzie już koniec tego vloga. Dziewczyny poszły do łazienki, już się powygłupiały, jestem cała z tuszu. A ja jeszcze wam chciałam powiedzieć, bo zaczęłam przekładać to pranie z jednej suszarki na drugą, bo to jeszcze będę prała rzeczy takie y, większe, wiecie, koszulki Mateusza i w ogóle, więc on potrzebuje więcej miejsca, bo na tym się nie powiesi. No i powiem wam, że ona jest bardzo, bardzo pojemna. Dlatego, bo ja na jednym takim sznurze jestem w stanie zmieścić trzy rzeczy dziewczyn. Czyli macie, już jest jeden sznur, drugi sznur, trzeci sznur, czwarty sznur, tak?
Cztery, tu mamy jakby znowu cztery z drugiej strony, a tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, czyli wiecie, tu jest osiem, czyli tak jakby na tym jednym poziomie ja wieszam wszystkie rzeczy, które się mieszczą na tej suszarce. Tu macie jeszcze po bokach dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć, tu będzie dwa, cztery, sześć i dwa, cztery, sześć, a ten trzeci poziom jakby jest w ogóle dodatkowy, ponieważ te rzeczy tutaj już się tyle rzeczy nie zmieści na tej suszarce. Ta okazuje się być mniejszą. No, to też taka, wiecie, moja ciekawostka dla osób zainteresowanych takimi sprawami jak ja. No i jeszcze ta suszarka, ona się może podzielić na pół, bo jeżeli się to ściągnie, o, już niewyrobione jest. No w każdym razie to można zamknąć, to można jedno ściągnąć i może być jakby pół tylko tej suszarki. Pokażę Wam na zdjęciu, bo tutaj jest zdjęcie takie, o, poglądowe. O, tutaj, o, popatrzcie, widzicie, może być przy ścianie, tylko na trzech nóżkach i tylko jakby połowa może być używana. No, no i jest takich form, gabarytów, że można na przykład pod prysznic ją postawić. No i jest na kółkach, wiadomo, obraca się i taka jest. No, to tak w gwoli ścisłości, jakby ktoś się zastanawiał nad taką suszarką, to mi się podoba bardzo. Myślę, że będzie spoko, że ona spełni moje oczekiwania i że wreszcie może trochę przyspieszę to suszenie, bo <laughs> trochę mi słabo od wczoraj idzie. <laughs> Kaloryfery jedziemy na full, a wiecie, a efektu nie ma. Ja mam jeszcze mnóstwo rzeczy do prania, których tak naprawdę nie mogę wyprać, no bo, no bo pogoda nie sprzyja, bo jak w czerwcu wróciliśmy, to pogoda nam sprzyjała. Ja w dwa dni miałam wyprane, wysuszone wszystko, wiecie, pościele, wszystkie, wszystkie rzeczy. A tutaj widzę, że dopiero, znaczy i tak już mam dużo, bo już mam ręczniki i pościel mam już wysuszoną, także ja i tak, wiecie, kaloryfery uruchomiłam, tu mi się jeszcze dwa prania muszę zrobić, no to przy tym tempie to podejrzewam, że pewnie by mi to zajęło jeszcze ze trzy dni, a tak to może raz, dwa, trzy i będzie po wszystkim. No my w ogóle rozważamy kupno takiej suszarki tej, wiecie, na prąd, takiej elektrycznej, takiej suszarki do pralki. Ale mamy trochę małe mieszkanie, no i tak się łamiemy jeszcze, trochę się zastanawiamy nad tym, nad tym rozwiązaniem. No pewnie by to nam ułatwiło życie, szczególnie teraz zimą, bo wiecie, w lecie nie trzeba jej wcale używać, ale no zobaczymy, zobaczymy, bo musimy się zastanowić, gdzie my ją uruchomimy, gdzie my byśmy ją zmieścili. To jest jakiś tam temat na przyszłość, na przemyślenie. My, u nas też szybko czas biegnie, więc my też, wiecie, jakoś tam długo się nie zastanawiamy nad różnymi rzeczami. Zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże, czy będziemy kupowali suszarkę elektryczną, czy nie. Na razie mamy taką suszarkę nową, no i tym się cieszymy. No i tak wyglądał pierwszy vlog po powrocie z wakacji. Wiecie, taki leniwy, trochę O suszarce, no bo nie ma za bardzo już o czym tutaj opowiadać, bo jesteśmy sobie w domu i odpoczywamy bardziej, bardziej sprzątamy i generalnie zajmujemy się, wiecie, ogarnianiem naszej przestrzeni. Dobra, kończymy tego vloga, zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się jutro o godzinie dwunastej. Może już bardziej plenerowo, może dziewczyny będą w lepszych humorach, może pogoda nam dopisze, zobaczymy. No jesień jest przewrotna. Ja bym chciała trochę kasztanów pozbierać, więc będziemy celować w tym kierunku. Pozdrawiam Was i do zobaczenia jutro. Pa, pa!